Cześć widzowie, zagramy w YouTubers. No, YouTubers. Dobra. Ta osoba, albo nie, dobra, nie, nie. A ze mną jest nie kto inny jak Kuba.
Mi
Siema.
Pokażę ci.
Ta osoba mi się kojarzy
Geniuszem.
z sklepem internetowym.
Sklepem.
Dalej, podpowiedź.
No, poproszę.
Ma skina jeża.
Skina jeży.
Dlaczego sądzisz, że jestem zjebany? Dlaczego sądzisz, że jestem zjebany?
Jeszcze jedna?
Ma białego skina. Jeż biały.
Pilot?
Ja ci nie lubię.
Wydajesz się?
Ja ci nie lubię.
Daj.
Zobacz sobie. To był jeż Trisus.
A, no też.
Aha.
Dobra, dalej osoba. Ta osoba mi się kojarzy z kolorem niebieskim.
No powinnaś się cieszyć, jak przy tobie takie rzeczy gada.
Niebieski. Czy to Felipeza?
Bo przy nikim innym.
Nie, Bluker. Zobacz sobie.
Biały.
Bo wiem, że ciebie to nie obchodzi, czy jestem
<laughs>
fioletowy, czy żółty, czy
Dobra.
Mm.
Ta osoba speedrunuje Minecrafta i gada po
Jakub Grochowski prowadzi live'a.
Nowiasz Game.
angielsku.
A, no to Jim.
To?
Jim.
Ja mam live'a.
Wiesz, drzwi.
Grubym robi live'a.
Tak, to był Dream, tylko ten mały.
Dla Duda i daj daj.
Dobra. Teraz ty. Daj szybko.
Dobra, to ja już ten zamieniam się w
Ja wchodzę na live'a, on do mnie takie coś. O, Kacper, Alek, siema!
Ta osoba była na Igrzyskach Śmierci.
Co?
Ta osoba była na Igrzyskach Śmierci.
Wilo?
Tak.
<laughs> GG. No i widzowie, tym sposobem kręcimy shortsa.
Oj. Dobra, chodź.